Jak nie być bambikiem w Reforgerze? Więc w końcu kupujecie gierkę, wydajecie ciężko zarobione pieniądze, odpalacie ją i zastanawiacie się, co zrobić. W tym filmie podzielę się z wami podstawową wiedzą, a także protipami, które odnoszą się zarówno dla zmodowanych, jak i wanilowych serwerów. Jedziemy. Wybierasz sobie serwer, zasysasz wszystkie mody, podłączając się do niego, a potem siedzisz w kolejce godzinę. Kiedy w końcu zobaczysz ekran wyboru frakcji, musisz to uzgodnić ze swoimi kolegami, jeżeli z kimś grasz, ponieważ zmiana frakcji jest tylko na początku rundy. Rundy kończą się wtedy, kiedy zostaną wygrane, a to może trwać nawet kilkanaście godzin, więc kiedy już wybierzesz jedyną i poprawną, słuszną stronę, twoim pierwszym krokiem będzie zrespienie się na głównej bazie celem stworzenia sobie layoutu. Większość serwerów ma mody, które pozwalają na posiadanie aż trzech layoutów, które możesz wybrać sobie przy odrodzeniu. Standardem jest to, że każdy preset kosztuje pięćdziesiąt supli bez względu na to, co masz na sobie. Tutaj u góry w rogu jest napisany koszt odrodzenia. W serwerach niezmodowanych to działa dosłownie tak, że to, co masz na sobie, tyle to będzie kosztowało, <laughs> ale my jesteśmy ludźmi kultury i nie gramy na wanili. Dlaczego robimy to w głównej bazie? Dlatego, że main ma zazwyczaj nieograniczony przyrost punktów zaopatrzenia, a takie przebieranie się potrafi kosztować punkty, więc nie respisz się na głównej linii frontu, żeby nie drenować cennych zasobów, które są niezbędne do prowadzenia wojny, respienia się, respienia pojazdów i tak dalej. Robisz to w bazie. Są takie serwery, które mają moda Bacon Layout Editor i w nim przeważnie przebieranie się nic nie kosztuje, ale nawet wtedy lepiej przebierać się poza linią frontu, ponieważ fizycznie dalej jesteś na mapie i możesz zostać odstrzelony przed zapisaniem swojego layoutu, co oczywiście cofa nas o kilkadziesiąt minut progresu. Jeżeli chodzi o same layouty, moja podstawowa zasada jest taka. Musisz mieć co najmniej dwa. Jeden jest po prostu normalnym kitem do walki. I taki kit potrzebuje oczywiście broni, z ośmiu do dziesięciu magazynków, radio opcjonalnie, warto je mieć w tej grze, łopatka do plecaka, osiem zwykłych bandaży, ze cztery morfiny, dwie epinefryny, jeżeli są na serwerze i apteczkę do plecaka. Temat medów zaraz zostanie rozwinięty. Jadąc dalej, pancerze działają w tej grze, więc wybierzcie sobie coś dobrego. Na to zakładacie kamizelkę oporządzeniową, do której wsadzacie magazynki. Hełm jest sam w sobie pancerzem, do tego jest montażem na noktowizję, bez nokto nie pogracie w nocy. I przede wszystkim drip jest najważniejszy, więc wybierzcie sobie taki ładny mundur, żebyście wyglądali jak milion dolarów. A i oczywiście bym zapomniał, tak jak w grze, czyli najważniejsze, mapę. Musicie mieć zawsze mapę. I taki layout sobie szczęśliwie zapisujemy. I w baconie, jeżeli jest na serwerze, i w baraku, dzięki czemu możesz się z nim zrespić. Teraz robimy sobie drugi layout z rakietą na plecach, żeby po prostu mieć czym się bronić, kiedy zaatakuje wam jakiś pojazd. I w ten sposób spędziliśmy pierwszą godzinę w grze, nie wystrzeliwując ani jednego pocisku. No, przynajmniej ja tak miałem. W tej chwili masz do wyboru zrespić się na linii frontu i po prostu pójść walić suki, albo pójść do stacji ciężkich pojazdów, zrespić sobie supplya, zapakować go supplyami po brzegi i pojechać do najbliższej bazy, która go potrzebuje. W ten sposób pomożecie swojemu teamowi, wbijecie sobie troszeczkę rangi, która przydaje się do przyzywania lepszego sprzętu.
Jeżeli chodzi o ładowanie supply, to są trzy metody. Musicie wiedzieć, że większość budynków jest magazynem na zasoby. Te zasoby fizycznie widać, więc pierwszą metodą jest ładowanie supply pojedynczo, najeżdżając na bagażnik, kiedy jesteś w obrębie magazynu. Tutaj zasięg jest największy, więc nie musisz być dokładnie przy miejscu, gdzie jest magazyn. Kolejnymi dwoma metodami jest podjechanie jak najbliżej ciężarówką do magazynu i kliknięcie albo na tabliczkę i przesunięcie ręcznie zasobów z magazynu do pojazdu, albo utworzenie E Q i zrobienie tego samego. Tylko musicie wiedzieć, że zasięg zasobów jest mniejszy niż zasięg pojazdów, więc musicie praktycznie stać w miejscu, gdzie są skrzynie, żeby to zadziałało. Teraz czas na zabawę w Euro Military Truck Simulator, więc spędzasz kolejne pięć czy dziesięć minut na dojechaniu do bazy i rozładowaniu supli, no pod warunkiem, że oczywiście cię nie zabiją w drodze. I teraz dojeżdżasz do bazy i okazuje się, że baza jest źle zbudowana, więc jedziemy z podstawami, jak budować dobre bazy. Pierwszą rzeczą po zdobyciu bazy, którą musisz zbudować, jest antena. Przekaźnik to coś, co przekazuje sygnał radiowy przede wszystkim z twojej krótkofalówki. Jeżeli będziesz daleko poza zasięgiem, to będziesz słyszał szumy. Po drugie, żeby przejmować punkty, musisz mieć połączenie z innymi punktami. To jest rozrysowane jako takie czerwone linie, więc antena pozwala ci przejmować dalsze punkty, przynajmniej w teorii. I na serwerach z mechaniką z wanilii im więcej punktów jest połączonych ze sobą radiowo, tym większy masz pasywny przyrost supli. W nawiasie pojawia się taki plusik z liczbą. I do tego antena jest spawn pointem, jest pokryta siatką maskującą, więc warto ją wrzucić gdzieś w lesie, z daleka od linii frontu, po swojej stronie mapy. Czyli jeżeli wróg ma główną bazę na północy, a wy macie na południu, to budujcie spawn pointy na southie. Drugą rzeczą, którą zawsze buduję na początku, jest spawn lekkich pojazdów, który ma mały magazyn na zasoby. To wszystko widać w ikonkach na dole, jak sobie rozwiniecie. Oraz może spawnować lekkie pojazdy, które są niezbędne do dojeżdżania na polu bitwy. I lekki savoir vivre armowy. Budujcie stację pojazdów przy drodze, przy wyjeździe. Najlepiej ją jeszcze jakoś osłonić, na przykład budynkiem z jednej strony, może jakieś worki z piaskiem po bokach, żeby nikt podczas pobierania pojazdu nie dostał od jakiegoś snajpera z kilometra. Poza tym, dzięki stacji pojazdów możecie dekomisjonować stare pojazdy, żeby zyskać punkty. Poza tym, jeżeli macie supply'e, to możecie naprawiać pojazdy, więc generalnie to jest taka podstawa. Oraz stacja paliwowa, która zapewnia, że pojazdy zrespione na danej bazie, gdzie jest stacja paliwowa, będą miały siedemdziesiąt pięć procent pełnego baku, zamiast dwudziestu bodajże. Następnie buduję parę spawn pointów. Najtańszymi i najlepszymi spawn pointami są zwykłe bunkry. I tutaj filozofia jest taka, że albo buduje się wszystkie bardzo blisko siebie w jednym miejscu, żeby wróg nie mógł kampić, albo się je rozdziela jak najdalej, żeby tak samo wróg nie mógł kampić i żeby nie wiedział, z której strony wyjdziesz. Wybór należy do was. Ja buduję je raczej z tyłu, od strony naszej głównej bazy i dość mocno porozbijane po sajcie.
Ostatnia struktura, którą warto zbudować, to stacja ciężkich pojazdów. Ma bardzo duży magazyn, jest spawn pointem i przede wszystkim może przyzywać ciężkie pojazdy. Głównie ciężarówki, ale też czasami jakieś pojazdy opancerzone. Protip jest taki, żebyście wybudowali ten punkt na w miarę otwartym terenie, żeby helikopter zaopatrzeniowy, który będzie chciał zrzucić trochę supli, miał miejsce do lądowania. Jeżeli dookoła będą budynki, to zahaczy rotorem i się rozbije, więc wybudujcie to na w miarę otwartym polu, żeby można było tam wylądować i wyładować się na tym punkcie. Przynajmniej do czasu wybudowania helipada, który jest zablokowany zarangą. Zbrojowni ja osobiście nie uznaję, ponieważ pojawiają się bambiki, które zżerają zasoby z punktu. Jest jeszcze szpital, który pozwala na leczenie ciężkich i przede wszystkim lekkich ran, ale właściwie na serwerach modowych nikt tego nie używa. Są jeszcze baraki. Baraki pozwalają na respienie botów, ale na większości zmodowanych serwerów nie ma botów, jest po prostu czyste P V P. Oczywiście polecam wam, żebyście się pobawili w budowanie baz, wszystkie bunkry, okopy, bunkry z K M-ami. Natomiast pamiętajcie, że nieważne jak dobrą twierdzę zrobicie, to jeżeli nie będzie tam supli i nie będzie w związku z czym ludzi, którzy będą mogli jej bronić, ta baza po prostu wpadnie w ręce wroga i to wy będziecie mieli ciężki czas z odbiciem jej. Skoro już o tym mówię, to przejdę do najciekawszej rzeczy, czyli Black Opsowych operacji. Jeżeli przejmiecie bazę wroga, którą wiecie, że utracicie, bo jest na przykład bardzo daleko od linii frontu albo jest tuż pod ich główną bazą, to warto zabawić się w sabotaż. Wyciągacie łopatki i usuwacie wszystkie struktury, jakie się da, żeby uprzykrzyć życie wrogowi, który pewnie odbije tą bazę. Za wykopanie punktu dostajecie pełen zwrot kosztów, więc te punkty mogą zostać wykorzystane przez was na respienie się i toczenie dalszej walki na tym punkcie. Możecie zrespić sobie ciężarówkę zaopatrzeniową, zassać do niej punkty i je po prostu ukraść i zawieźć do siebie, albo nawet po prostu ją spalić. Byle tylko wróg stracił te punkty, stracił te struktury i musiał to wszystko odbudować wtedy, kiedy na nowo zdobędzie ten punkt. System leczenia jest bardzo prosty. Kiedy ktoś dostanie, traci przytomność. Twoim zadaniem jest przede wszystkim zatrzymanie krwawienia. Bandaże zwykłe są do tego celu najlepsze. Nie bawcie się w sprawdzanie statusu gościa, tylko po prostu weźcie bandaż i sprawdźcie każdą kończynę, najeżdżając na nim, czy macie opcję zabandażowania. Miejsca, które mogą mieć krwawienie, to głowa, klata, brzuch, nogi i ręce. Przy okazji, jak to wy jesteście pacjentem, to powiedzcie gościowi, który wam pomaga na wojpie, ej, mam jeszcze krwawienie, albo ej, już nie mam krwawienia. Nie leżcie po prostu jak ta kłoda. Jak już zabandażujecie wszystkie rany, kolejnym krokiem jest podanie gościowi saliny, która zwiększa ciśnienie krwi, którą utracił, czyli pozwala mu odzyskać przytomność dużo szybciej. Morfina jest środkiem, który usuwa efekty bólu, czyli drgawki, jakieś takie efekty na ekranie. Poza tym podobno szybciej leczy dochodzenie do siebie właśnie w przypadku takich urazów, jakichś złamań i tak dalej. Są takie teorie, że nie można jej używać na osobie, która jest nieprzytomna, bo to wydłuża czas jej nieprzytomności. Ogólnie nic w tej grze nie jest jasne, wszystko to jest jakieś zgadywanie i słuchanie opinii na Reddicie i, i ludzi w grze, żeby wiedzieć, co coś robi, a i tak nigdy nie wiesz w stu procentach, szczególnie że są jeszcze zmodowane serwery, gdzie to może działać inaczej. No i ostateczną kuracją jest posiadanie apteczki. Zazwyczaj trzeba mieć zaopatrzenie, na przykład załadowane do auta i być w jego pobliżu. I wtedy możesz komuś naprawić kończynę. Poza tym są jeszcze karetki i szpitale polowe, ale nikt generalnie z nich nie korzysta.
Najważniejsza rzecz, od której może powinienem był zacząć. Nie bądźcie idiotami. Jeżeli widzisz pojazd, przy którym się kręcą twoi sojusznicy, to nie wchodź gościowi do auta bez pytania, a w szczególności na kierowcę, na strzelca. To nie jest Battlefield. Ten pojazd nie pojawił się tutaj sam, ktoś go zrespił, ktoś z niego prawdopodobnie korzysta. Jeżeli się do niego wpieprzasz, to właśnie mu psujesz plany. Poza tym widzisz sojuszniczy pojazd, widzisz jedno miejsce i myślisz sobie, o fajnie, darmowy przewóz osób. Zapytaj, zanim wsiądziesz, bo w tej grze nie mamy ani jednego dnia, w którym nie musimy kogoś wypraszać z auta, bo mamy pięć slotów, jest nas pięciu i wejdzie jakiś bambik i musimy mu później mówić, ej Maciek, wyjdź nam z auta, bo potrzebujemy tego slota dla Bartka, który gra z nami. A jeszcze taki gość zacznie ci się pruć, powie, nie, ja nie wysiadam, to jest moje auto i wtedy musimy go odstrzelić, no bo potrzebujemy tego miejsca. Ja nie wiem, czy wy w prawdziwym życiu widzicie dresa w B M W, wsiadacie mu na pasażera i patrzycie się na niego bez słowa? No chyba nie. Przynajmniej zapytajcie, czy możecie wsiąść. No chyba, że ktoś was zaprasza, to wiadomo. Druga rzecz, większość serwerów ma mapy, na których jest oznaczona twoja pozycja i pozycja sojuszników. Zanim zaczniesz do kogoś strzelać, sprawdź, czy to nie jest twój. A jak już kogoś z tym killujesz, to przeproś, a nie pyskuj. Ogólnie to ten film mi się wydłużył. Myślałem, że to będzie ośmiominutowy film, który zawrze wszystkie rzeczy, które chcę powiedzieć. Okazuje się, że już robię nadgodziny. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej tego gówna, to dajcie znać. Zostawcie maksymalne zaangażowanie, komentarze, łapki i tak dalej. Powiedzcie, co chcecie zobaczyć w następnym. Myślę, że w następnym będą już bardziej dogłębne i ciekawe protipy do walenia suk. Yo.